Z ogromną przyjemnością zapraszam Państwa do zaprzyjaźnienia się z trzecim tomem monografii Chorzowa. Pierwszy zatytułowany został Chorzów – Środowisko geograficzne i wydany przez Muzeum w Chorzowie w dwa tysiące siedemnastym roku. Drugi nosi tytuł Chorzów – od wioski do założenia miasta. Ukazał się w dwa tysiące osiemnastym roku. Trzeci, poświęcony latom tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa, nazywa się Chorzów od Stadt Königshütte do Królewskiej Huty. Pracujemy nad następnymi tomami. Tom, który trzymam w dłoniach, poświęcony jest w pierwszym rzędzie Królewskiej Hucie, która w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku otrzymała prawa miejskie, ale także Górnym i Dolnym Hajdukom, połączonym w roku tysiąc dziewięćset trzecim w jedną gminę, nazwaną wtedy Bismarckhütte. Nowym Hajdukom, Chorzowowi, który dziś nazywamy Starym, Klimzowcowi, Maciejkowicom, a więc wszystkim tym miejscowościom, które w latach trzydziestych dwudziestego wieku, o czym będziemy pisać w tomie czwartym, stały się jednym miejskim organizmem, nazwanym Chorzów. Autorzy pragnęli, by w tym tomie obszernym, liczącym ponad osiemset stron, jak już wspomniałem, znalazła się wiedza do tej pory zebrana, ale także taka, która rozszerza dotychczasowe widzenie historii dziewiętnastowiecznej, dwudziestowiecznej tego miasta. Są więc wątki, które zbierają dotychczasowe osiągnięcia i dotychczasowy dorobek historiografii i takie, które możemy śmiało traktować jako nowe. Chcieliśmy bowiem pójść dalej w stosunku do wszystkich do tej pory wydanych i bardzo zasłużonych monografii Chorzowa. Jest to książka interdyscyplinarna. Traktuje o wielu aspektach życia miasta i jego mieszkańców.
Nie zapominamy, o czym wspomniałem, o ówczesnych okolicach Królewskiej Huty. Staramy się popatrzeć na przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku z tymi wszystkimi niuansami, które tworzyły ten organizm, ale zarazem tworzyły napięcia. Mówimy więc o wielokulturowości, o wielonarodowości, o wieloreligijności tego pogranicznego miasta fascynującego, które właśnie na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku osiągało coraz większe tempo rozwoju, by niebawem stać się rzeczywiście potężnym przemysłowym, ale i kulturowym ośrodkiem najpierw Niemiec, później Polski. Drodzy Państwo, to jest książka o źródłach tożsamości. Wiele wątków trzeba będzie nam kontynuować w tomach następnych. Z pewnością nie powiedziano tu wszystkiego. Wszak to tylko synteza, obszerna, ale synteza. Wiele tematów zostało otwartych. W wielu wypadkach autorzy zaznaczają, że trzeba dopiero rozwinąć badania. Tak czy inaczej, staraliśmy się, by wszyscy ci, którzy zechcą się zaznajomić z historią Chorzowa, z historią Śląska, z historią pogranicza, znaleźli w tej książce ważne inspiracje, tropy, myśli. Oczywiście nie brakuje tez dyskusyjnych i to ważne. Wszak każda z książek, która powstaje po to, by wzbogacić naszą wiedzę, zainteresować jak najszersze grono czytelników, budować wspólnotę pamięci, tożsamości, dialogu, to dzieło rąk ludzkich i ludzkich umysłów. Tym samym jest doświadczeniem, które będzie już niebawem oczekiwało dopowiedzeń. Nad monografią, która wciąż powstaje, pracowało, pracuje i pracować będzie kilkudziesięciu autorów z różnych ośrodków naukowych Śląska. Dlatego głos, który usłyszycie Państwo czytając, jest polifoniczny, wieloraki. Bardzo chcieliśmy, by takim właśnie był. Zwrócić pragniemy uwagę na to, że czas, o którym piszemy, to czas tworzących się narodów w Europie, to czas dramatycznej rywalizacji o tereny, Ale to też czas wspaniałego rozkwitu przemysłu, kultury, nowoczesnych politycznych idei, walki o niepodległość. Czas dynamiczny, zróżnicowany, niejednoznaczny, trudny do uchwycenia, ale tworzący bardzo piękną, bogatą historię, w której odnajdujemy człowieka pragnącego szczęścia, pragnącego dobra, pragnącego rozwoju, ale także pragnącego odnaleźć samego siebie w tym skomplikowanym, trudnym, pełnym wyzwań świecie. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie zapraszam do lektury trzeciego tomu monografii Chorzowa, poświęconego przełomowi dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Nie tylko chorzowian i nie tylko zainteresowanych historią Chorzowa, ale wszystkich poszukujących źródeł własnej tożsamości, a także tych, którzy wiedzą, przeczuwają, marzą, by dialog oparty o znajomość przeszłości, budowany dzisiaj, przekuwał się w dobrą przyszłość.